Witam serdecznie Państwa. Dziś ubezpieczenie na życie, Grupa Otwarta. Dla tych z Państwa, którzy mnie nie znają, nazywam się Artur Strzelecki i zajmuję się zawodowo ubezpieczeniami od trzydziestu lat. Wracając do naszego tematu. Ubezpieczenie na życie, czyli jak indywidualnie posiadać ofertę, taką jak zazwyczaj mamy w zakładach pracy na za-, na zasadzie grupowego. Kto może przystąpić do takiego ubezpieczenia? Kryterium wieku są to osoby pomiędzy osiemnastym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia, czyli te pięćdziesiąt pięć to jest wiek wstępu, a ubezpieczenie trwać będzie do ukończenia sześćdziesiątego siódmego roku życia. Po tym terminie osoby takie dostaną indywidualne warunki ubezpieczenia. I teraz kto, oprócz tego kryterium wieku, teraz tak, do ubezpieczenia może przystąpić osoba, która nie posiada orzeczenia o zdolności, o niezdolności do pracy, nie otrzymuje świadczeń rehabilitacyjnych i nie posiada orzeczenia o niepełnosprawności. I dodatkowo w dniu podpisania deklaracji osoba taka nie przebywa na zwolnieniu lekarskim oraz w ciągu ostatniego roku nie przebywała na zwolnieniu lekarskim dłużej niż trzydzieści dni. Ubezpieczenie takie kosztuje jedyne sześćdziesiąt jeden złotych czterdzieści pięć groszy miesięcznie. I teraz na kolejnych zdjęciach, które dołożę do filmu, będzie szczegółowy zakres tego ubezpieczenia. Dodam tylko, że na przykład zgon ubezpieczonego w wyniku niższego pracy komunikacyjnego jest na dwieście tysięcy. Mamy odpowiedzialność za, tak jak to jest w grupówkach, i za rodziców, i za teściów, i za dzieci, i za współmałżonka. Szczegóły za chwilkę. Dziękuję i zapraszam.